Witam po długiej przerwie wszystkich. Chory jestem, więc mam czas nagrywać. Dzisiaj nagramy sobie sie, siew, siew. Dawno tej mapy nie, nie dotykałem, więc ja się dziwię, że ona jeszcze jest. Dobra. Siejemy sojkę, żeby kasa była, bo kasa się musi zgadzać. Yy, a rozłóż siewnik, dobra, poczekaj, bo ja w to nie gra, oh my god. Dobra, czekaj, gdzie to teraz? Już? Mogę? Czy nie mogę? Mogę, chyba mogę. Oj. Halo? Hem. Mamy problem, bo ciągnik mi się zakopał. Co ja teraz robię? Chwila. Bo nie, dobra, od drugiej strony zaczynam, bo tutaj się nie da, bo to zakopuje się mi ciągnik. Jestem przy okazji, jak teraz jadę tym ciągnikiem, chciałbym pozdrowić kolegów z klasy piątej B. I też mogę pozdrowić takiego jednego mojego fajnego koleżkę z piątej A. Też fajny kolega, fajny kolega, ale imienia nie powiem, niestety nie powiem. No i lecimy. Tutaj zasiejemy sobie. Potem w następnym odcinku pewnie nawóz trzeba ro- rozwieźć nawóz, tak. Oj, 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 poczekaj. Bo ja się za bardzo zapędzam, zaraz tu się znowu za... No! Za skręty ten ciągnik. I też od nowego roku na moich odcinkach już nie będzie Farminga dwadzieścia dwa, tylko będzie Farming dwadzieścia pięć. I będzie ryż uprawiany, będzie cię, cię, cię. Dobra. Teraz jeździ, teraz się nie zakopuj. Do sąsiada wjechałem. Kukurydza, sorry sąsiad. Sorry sąsiad. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Soi zarobimy sporo. Jak będzie dobrze spać, jak nie będzie dobrze spać, no to będzie słabo. Ale mi się wydaje, że zarobimy dużo kasy i może kupimy nowy ciągnik. Oby, oby, oby. Oby, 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 oby. Tylko chwileczkę muszę zobaczyć, czy ja nie mam przypadkiem włączonego klonów. Dobra, nie mam. Dobra. No i tak to jest. No nie wiem, o czym gadać. Nie mam pojęcia. No po, po, po prostu, no po... Ja mam pomysł. Zatrudnimy sobie tu pracownika i my sobie tutaj na farmie troszeczkę ogarniemy, bo tu jest trochę burdel. Tak, zobaczymy, czy mam coś jeszcze w silosie, to może sprzedamy przy okazji.
Dobra. Dobra, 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 mamy. I oj, oj, nie ta strona. Dobra, yy, tak, czy jest coś, czy nie ma czegoś? O, jest pszenica, no to możemy tylko zobaczyć, czy pszenica teraz się opłaca sprzedać. Pszenica, no nawet się opłaca. Można jechać na młyn, dobra. Opakujemy ją na przyczepę. Będziemy musieli zrobić dwa kursy. Tak, tylko teraz gdzie jest młyn? To trzeba zobaczyć. Yy, młyn, młyn, czekaj. Yy, to jest zbiornik na wodę, to nie, orchard, nie, nie. O, tu jest młyn. No to nawet niedaleko. Dobra, to idziemy. Fałdy nasze są, jest git. Chałupa, stój. Dobra, a tu, a co to tu robi? Co to jest? Tu jest so, soja. A, aha, no dobra, nieważne. Dobra, jedziemy. Tutaj kombajn nam drogę zawjeżdża, zajeżdża nam kombajn drogę. Dobra, tak, tylko gdzie my teraz musimy jechać? Chyba prosto i w prawo. Ale, ale ciśnie, ale ciągnik. Przyczepa za mała na ciągnik. Trzeba przyczepę nową kupić też. Dobra, kierunkowskaz. Działa czy nie działa? Działa, dobra. Dobra. I chyba dobrze jedziemy. Tak, dobrze jedziemy. Pa, para, pa, para, pa. Za nami jedzie samochód, czekaj, dam mu przejechać, bo będzie cały czas za nami jechał. Bambik. Tu nie ma fałdolców, nie. Pojechał! Dzień dobry, dzień dobry. O, D H L jedzie. Kurier. To ciekawe do mnie, czy do mnie. Ciekawe, jak zarobimy raz sporo kasy, to sprzedam tę przyczepę i kupimy nową, bo ta jest już, już stara, stara jest. Panie B M W, jak pan jeździ? Dobra, uwaga. Wow, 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 wow. Dobra, jedziemy. A co tu tyle samochodów stoi? Ja tylko do młyna sprzedać przyjechałem. A, bo to jest parking dla pracowników. Dobra, gdzie tu się wjeżdża? Tu się wjeżdża, dobra. Uwaga. Wjeżdżamy. Dzień dobry. Dzień dobry. I to tutaj chyba. Dobry. Dobra. Dobra. Uwaga, sypiemy. I leci kasa. Kasa, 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 kasa. Zarobiliśmy tylko siedem tysięcy. Trochę słabo. Zawracamy. Dobra, i wracamy.
Dobra, dobra, dobra. Jedziemy! <clears throat> Pociąg. Zobaczmy, jak nasz pracownik sobie radzi. On skończył. Coś chyba jest nie tak. Panie pracowniku. Dawaj. Dawaj. Dobra, zatrudnij pracownika. Muszę teraz się ogarnij, będzie jechał. Dobra, jedzie. To my dojeżdżamy naszym ciągnikiem. Ups, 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 ups. Dzień dobry, dobry. Skręcamy. Trochę mi deszcz, zamoknę, zamoknę trochę. Trochę zamoknę, ale dobra, tam. Deszcz pada mi tutaj. Lecimy. Tutaj zaraz skręcamy i już jesteśmy na miejscu. Aha, o nie, dojeżdża do nas. Dobra, przepuszczam go. Jedziesz, panie? O, jedziesz, dobra. Kościół przed nami. Skręcamy. Widać już nasz kombajn. Dobra. Ostry zakręt, ale taki łagodny. Trzeba tego kombajna przestawić gdzieś, bo on blokuje drogę. To pracownik jeździ, dobra. Tak, przyczepę trzeba odstawić. Dobra, dobra, uwaga. Hop. Dobra. Tu jest obciążnik. O, tutaj jest nasza, to nie pamiętam, to jest trzydziestka, trzydziestka, trzydziestka. Dobra, zgaszamy. Dobra. Zamkniemy, żeby nam nie zamokło. O. Dobra. Jest super.
Tak, jeszcze ja bym popatrzył, jakie przyczepy byśmy mogli sobie kupić. Bo my teraz mamy taką przyczepę z modów. To jest ta cargo. Ona jest mała, ale mogłaby być większa. Ale że mi się nie chciało brać większej, no to nie wziąłem większej. E, tak. Mm, byśmy mogli wziąć przyczepkę taką, taką. Na pewno nie taką, bo ja takimi nie umiem sterować, bo prawo jazdy w chipsach wygrałem. Ta to, ta to jest jakaś dziwna. Tej na pewno nie, za duża. E, no to albo tą krampę. To jest fajna przyczepka. Albo tą przyczepkę klasa. Nie wiem, zobaczy się, bo ona niby... Ta niby jest droższa, ale ta jest większa, jest tańsza. Nie rozumiem tego. Chyba że taką sobie kupimy przyczepkę. O, taką, taką. <laughs> Czekajcie, czekaj, bo trzeba zmienić coś w naszych ciągnikach. Nie sprzedać. Tylko... A co, co nie mogę zmienić? No nie. Chciałem zmienić rejestrację. Teraz jest taka nudna, jakieś U X trzy zero cztery. Tu tak samo. Jak tam nasz pracownik? Jeździ, dobrze jeździ. Dawaj, dawaj. Tak, ja jeszcze bym chciał zobaczyć jedną rzecz. To, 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 to. To ma wapno w środku, a ja bym potrzebował nawozu. Trochę słabo. Idziemy do naszego kombajna go przestawić, bo dróżkę zasłania. O, ale się kręci. Ja mam pomysł chyba, gdzie go przestawimy. A tu jest nawóz jeden, dobra, już czaję. Understand now.
Dobra, sąsiadowi zasłaniamy wjazd do swojego pola. O, tu sobie ustaniemy kombajnem. Dobra, a co, co tu się, się dzieje, że, że tu, a bo tu jest nowe pole. No tak. Mm. Ta pogoda mnie wkurza. Idę się schować do kukurydzy. Dojrzała. Taka dobra. To, o, i jesteśmy na farmie. Zaraz przyjmiemy od pracownika pałeczkę. I my będziemy sobie jeździć. Dobra, zwalniam cię. I jedziemy dalej sami. Już prawie zrobiliśmy. Nam, nam, nam. Ops. Do sąsiada na pole. Czemu nie? Ale ten ciągnik ma cienkie koła z przodu. And that is day, and that is day. Dun, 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 dun. Oj, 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 oj. Da. Dawaj, nie zakopuj się, ciągniczku mój. Ostatnie dwa paseczki skończyliśmy. Tu, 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 tu. Pa, para, pa, pa. McDonald's. Du, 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 du.
Du, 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 du. Dobra, dobra, dobra. I ostatni pasek. Ciągnik się wywraca do tyłu. Taki ciężki ten silnik, że już mamy pole zasiane. Jeszcze tylko rozrzucić nawóz dwa razy i jest super. Jeszcze może w tym odcinku się uda rozrzucić raz nawozik. Oj, oj, a to ja pracownika zatrudniłem, a to dziwne. Nawet nie zauważyłem, że kliknąłem guzik. Du, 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 du. Ale jadę. I z górki. Dobra, odkładamy siewnik i bierzemy rozrzutnik. Kurde, nie ma miejsca. Nie było miejsca dla ciebie. Dobra, dobra, cofamy, cofamy. Uwaga, uwaga. Du, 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 du. Dobra, puszczaj. Jedziemy po rozrzutnik. Rozrzutnik, czy tam, nie wiem, nie pamiętam już. <coughs> Jak chcecie mnie uleczyć, żeby było więcej odcinków, proszę mnie zasubskrybować. E, dobra, ten ciągnik nie zadziała. Ten nie piknie. Mm. No to tutaj go dajemy. Stój. E, to weźmiemy tego. Bo ten jest mocny. Bo tutaj jeszcze jest obciążnik. Mogę? O, mogę. Dobra. No. Aha. Wyśmienicie. Nie wytrzymam. Cię zaraz zacznę tańczyć. Za duży obciążnik na taki mały traktor. O nie, stój! Nie wytrzymam, nie wytrzymam. Stop. Wait. Ten się podniesie, no i będzie tragedia. Patrz. Jedź!
Chwileczka, ja to muszę coś zobaczyć, bo zaraz nie wiem, co zrobię. Mm, a to rozsiewacz, nie rozrzutnik, dobra. Tak, y, bo ja mam tutaj no, nowe pobrane sobie roz, rozsiewacze. I się zastanawiam, czy sobie nie kupić, bo ten jest za big, za duży, za duży. I ja bym kupił tego. Tylko, tylko jaki kolor, jaki kolor? Jaki kolor polecacie? Ja lubię, ja, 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 no nie wytrzymam. Taki, o, taki mi się podoba. Kupiłem, a ten sprzedaję, bo zaraz nie wytrzymam psychicznie. Nie było miejsca dla ciebie. Sprzedaj. Jesteśmy, kochani, dwadzieścia tysięcy do przodu. Dobra, jedziemy. I ten obciążnik też mogę sprzedać. Uff. Bo on waży trzy tony. Oh my god. Jedziemy pod sklep. Tylko gdzie to był sklep? Mapa. Ups. Mapa, mapa, map, mapy, mapy, mapy. Gdzie jest sklep? Tutaj jest sklep, czyli tak, tu, tak, tak, dobra. Jedziemy. Boom. Jedziemy. O, stacja benzynowa, to przy okazji sobie zatankujemy, bo trochę paliwa zeszło, żebyśmy potem nie musieli stać. O, o, o zatank... Y, cofka. Zatankuj. Dobra. dwadzieścia jeden dolców tylko. Mało, ale w sumie fajnie. To jak my stąd wyjedziemy? To jest parking. Dobra, jadę tędy, bo tu droga jest jakaś. Kościół. Jak pani chodzi? I skręt w lewo. I...
Trzeba, idziemy w ten sklep, tam prosto chyba dalej. Ja jedziemy środkiem drogi, a co my się będziemy... Doj, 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 doj. Dobra, jesteśmy pod sklepem. O, i od razu nawóz stoi, jak miło mi. Z tej strony, z tej strony, z tej strony. Dobra, mamy. I ciągnik się nie podnosi, sukces. Sukces! Mamy to! Jedziemy w, z powrotem. Tylko że ja, ja, poczekajcie, do rowu wjeżdżam. Ups. Nie. Dobra. Ja bym kupił jeszcze jeden, jeden worek nawozu. Tak na wszelki wielki. Ja dzień porobię. O, mi zimno. Dobra, dobra, dobra. Dobra, stop, stop, stop. O, i przy okazji, jak tu jesteśmy, to zmienimy rejestrację. Dobra, wjeżdżam do garażu. A, bo coś się nie wjeżdża tu, tylko tu. Dobra. Yy, no, przy okazji sobie naprawię. Yy, ustaw. Czekaj, gdzie jest rejestracja? O, jest. Yy, zmień. Chwila, chwila, chwila. O, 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 o. E, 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 e. Czemu są takie same beznadziejne? Ja chcę tylko fajno. Wystarczy, żeby do trzy litery pod rząd. O, dobra. You are the... Wait, wait, wait. O, tu, tu, tu. Fin, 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 fin. Jas! Uwaga, mamy. Fin, jest fin. Fin, fin.
Jedź! I jedziemy w prawo. Jedziemy. A tu coś podobnego do Lewiatana. O, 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 oj, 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 stój! Mogłem kupić ten obciążnik, bo trochę lewitujemy. A to w następnym odcinku się do... No ja nie mogę w znak. Film, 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 film. D H L kurier mnie rozjechał. No ja driftuję, pato. Wow, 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 wow. Uwaga! Próbuję wymanewrować. A się nie da. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Już jesteśmy na miejscu, już będziemy rozsiewać. Och, pięknie. Nie wiem, czemu tu się nie rozsiewa. Dobra. Zawrót. Lecimy dalej. Nie musi być idealnie, byleby było większość pola. Du, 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 du. There is the, it's there is the. Już prawie skończyliśmy. Ostatnie dwa przejazdy i już jesteśmy na miejscu.
Du, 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 du. Dobra, skończyliśmy. Jedziemy odłożyć nasz sprzęt na miejsce i już się chyba pożegnamy. Naprawdę trzeba kupić ten obciążnik, bo to kita, kita, kita. No do... Coś to jest auto Snoop Dogga z Fortnite'a. Stop. Dobra. A więc tak. Widzimy się w następnym odcinku. Oby niedługo minęło. I chciałem pozdrowić wszystkich, co obejrzeli do końca. Bardzo wam dziękuję. Jakbyście mogli, zasubujcie, to trwa mniej niż pięć sekund, a możecie mnie uszczęśliwić. Pa, pa!